Tu Mami. Jeżeli chodzi o dzisiejszy film, jak zawsze zachęcam Was do komentowania, dajcie znać, czy moja toaletka się Wam podoba, czy nie, czy myśleliście, że mam tego więcej, czy mniej. Ale mam takie ciekawe pytanie, które u mnie zmieniało się na przestrzeni lat, a raczej moja odpowiedź na nie zmieniała się na przestrzeni lat. Mianowicie, czy Wy jesteście zadowoleni z własnej toaletki? I będę tutaj mówić o toaletce, ale chodzi mi też o zwykłe rozwiązania na co dzień, czyli właśnie noszenie kosmetyków do łazienki, czy rozwiązalibyście to inaczej, czy wolicie mieć wiele kosmetyczek, czy wolicie mieć jedno wielkie pudło, czy wolicie za wszelką cenę malować się przy świetle dziennym, jak to jest u Was. Mam nadzieję, że będziecie chcieli mi dać znać w komentarzach, co właśnie w swojej toaletce lubicie najbardziej, toaletce czy rozwiązaniach kosmetycznych, co tam u Was najbardziej się sprawdza. Cześć! Dawno nie miałam jakichś tam obaw, bo nie wiem, czy ten film Wam się spodoba, czy przypadnie Wam do gustu. Jeżeli chodzi o dzisiejszy film, to pokażę Wam wreszcie moją toaletkę. Wreszcie dlatego, że przez długi, długi czas miałam po prostu kosmetyczki, które znosiłam do łazienki. Później była to ta toaletka z Ikei, która jak widzicie normalnie na toaletkę nie wygląda, dlatego że też nie ma tak wyglądać. Taki był zamysł, żeby to nie była toaletka mocno widoczna. I później dopiero raptem chyba miesiąc czy 2 miesiące temu rozszerzyłam ją o jeszcze jeden mebel, który nie jest już z Ikei, który jak później się okazało jest z Jyska. Natomiast ja ten mebel na Allegro kupiłam dużo, dużo taniej. Dzisiaj wreszcie pokażę Wam, jak to u mnie wygląda. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodoba i żeby go trochę urozmaicić, postanowiłam, że w dzisiejszym filmie będzie wyrzucanie, czyli rzeczy, które się po prostu nie sprawdziły, że coś faktycznie wyrzucam. I co jeszcze dla mnie ważniejsze, chcę Wam powiedzieć wszystkie takie ciekawostki dotyczące mojej toaletki, czyli dziwne rozwiązania, które przez nikogo nie są stosowane, a które są po prostu stosowane przeze mnie. Lecimy. Długo było, ale myślę, że mam taką nadzieję, że stwierdzicie, że było warto dzisiaj to obejrzeć i uruchomić. Zanim jeszcze wgłębimy się w konkretne szuflady, pragnę Wam pokazać to, co zazwyczaj się tutaj dzieje, czyli jeżeli jest piękna pora roku i można się malować przy świetle dziennym, to jest w porządku, natomiast jeżeli nie ma takiej pory roku, to autentycznie cierpię, dlatego że lampy u mnie w mieszkaniu są tak ustawione, że za bardzo w makijażu mi nie pomagają i wtedy po prostu sięgam na parapet. Tak, teraz tego nie widzicie, ale normalnie sięgam na parapet i wyciągam to lusterko, które jest właśnie lusterkiem, o którym Wam kiedyś mówiłam w AliExpress, że chciałabym sobie takie kupić i dorwałam takie lusterko, już nie czekając, na polskiej stronie za 35 czy 40 zł. Wiem, że nie ma wielu zwolenników, natomiast u mnie sprawdza się świetnie i doświetla mi makijaż rano i dla mnie to jest rozwiązanie koniecznie, dlatego że normalnie wszystkie lampy, które teraz widzicie, są po prostu za mną.
I nie byłabym w stanie porządnie się pomalować. Na co dzień nie lubię tego widzieć, więc na co dzień jest to powiedzmy schowane za zasłoną i sprawdza się to w miarę porządnie. Jeżeli chodzi jeszcze o całą toaletkę, to jest jeden duży, duży negatyw dotyczący jej, to znaczy ten flafson tutaj, ta kula, którą teraz zobaczycie. Kula stwierdziła, że to jest absolutnie jej miejsce do życia i kula tutaj mieszka, kula tutaj wszystko kłaczy, więc po prostu wszystko jest w kłakach. Jeżeli chodzi o to, na czym siedzę, żebyście mieli tutaj to dobrze zobrazowane, to po prostu siedzę na skrzyni. Jest to skrzynia wojskowa do kupienia na Allegro za 30-40 zł. Dajcie w ogóle znać, bo zastanawiałam się ostatnio troszkę, czy nie nagrać taki film odnośnie moich rozwiązań mieszkaniowych i właśnie wtedy, bo opowiedziałabym Wam coś więcej o samej skrzyni. Jeżeli chodzi o toaletkę, to tak jak Wam mówiłam, to właśnie tak wygląda na co dzień. Kabel z Marshalla zazwyczaj nie wisi. Tutaj jest głośnik Marshalla, którego używam codziennie, codziennie rano. Nie wyobrażam sobie robić makijażu bez muzyki. Jeżeli widzieliście tą toaletkę w Ikei, czyli tą pierwszą część, to mogliście ją pominąć, dlatego że trzeba zrobić tak, żeby zobaczyć, że to jest toaletka. To jest fajne w tej toaletce, to po pierwsze, że jest mała, nie każdemu to może odpowiadać, mi akurat tak. I druga kwestia jest taka, że już właśnie się chowa, że ma lusterko, że ma podziałki, dlatego że te czerwone podziałki to jest już to, co oferuje nam IKEA w zestawie do tej toaletki. Ja jestem teraz tutaj i pokazuję Wam to, jak to się normalnie odbywa, więc podchodzę do toaletki, <laughs> otwieram najważniejszą część i co jeszcze ważniejsze, otwieram teraz też Jyska i tak jak Wam kiedyś mówiłam, nie kłamałam, wszystkie moje pędzle są w kosmetyczce, w przeźroczystej kosmetyczce, więc rano po prostu tą kosmetyczkę wyciągam, szuflada jest już do użytku, nie ma żadnego problemu. I to, co pierwsze powinniście zobaczyć, to pielęgnację, ale ją omówimy za chwilkę. Przelecimy najpierw do tej szuflady. Jeżeli chodzi o tą szufladę, mamy tutaj kilka sekcji. Jest sekcja korektorów pod oczy. Wszystko jest wyciągane, jak to woli. Tutaj mamy korektory pod oczy razem z bazami pod cienie. Tu jest też baza z Essence, jest baza z Maybelline i też takie końcówki baz, które po prostu mam w próbkach. Jest też tutaj klej do cieni brokatowych, którego praktycznie nie używam, ale tutaj niech już leży. Jest też tutaj mój jedyny puder pod oczy, którego używam. Jest to próbka od pewnej zaprzyjaźnionej osoby, za co bardzo dziękuję. I tutaj są wszystkie korektory. Jak widzicie, nie ma ich dużo, wszystko używam, wszystko jest cały czas w użytku. Jeżeli chodzi o to, co tutaj się wysunęło, bo co to masz, to są to płatki do demakijażu, ale uwaga, uwaga, tutaj te płatki do demakijażu nie są po to, żeby być zwykłymi płatkami do demakijażu, tylko zazwyczaj po prostu rano tutaj podczas robienia makijażu piję jeszcze kawę i jestem okropną fleją, zawsze to rozlewam. I trzymanie tutaj płatków i pranie ich gdzieś raz w tygodniu, dwa razy w tygodniu lepiej mi się sprawdza niż noszenie tutaj ściery albo zużywanie bezpodstawnie chusteczek. To, co widzicie tutaj teraz w przerwie, to są pojedyncze cienie do oczu, których czasami używam. Cień biały, bazowy, powiedzmy, nie powinien tutaj być, ale jest. Są też tutaj cienie sypkie z Inglota i z Mio i cień na całą powiekę, jeden, drugi. Zdarza mi się po prostu robić makijaż w ten sposób, że używam tylko jednego cienia. I to, co tutaj już z samego tyłu nam się skrywa, to Bielenda Makeup Academy do utrwalania makijażu. Jeżeli chodzi o ten produkt, to jestem z niego aktualnie już coraz mniej zadowolona i spryskuję nim bardzo często po prostu gąbkę. Wyciągnijmy teraz z szuflady kolejne pudełko. I kolejne pudełko to jest lewa strona toaletki, w którym po prostu skrywam tusze do rzęs. Jest tutaj zalotka, jest tutaj baza z Eveline'a. Jak widzicie, ja nie oszukuję, nie mam dużo tuszu do rzęs. Właściwie ten już powinien stąd wylecieć, bo jest na wykończeniu. Eveline, którego aktualnie używam i bardzo sobie chwalę. Mogłabym powiedzieć, że nie ma tutaj nic więcej, chociaż coś się tutaj skrywa, to znaczy Fiberlast, który się u mnie nie sprawdza, który czeka na to, żeby pokazać go Wam w bublach, kompletnie nie wart swojej ceny. I żel do brwi z Anastazji, który absolutnie uwielbiam, który dostałam właśnie od tej zaprzyjaźnionej, fantastycznej osoby. I ja go używam z cieniami z Golden Rose, żeby po prostu je utrwalić, żeby lepiej wyglądały. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi, jaki efekt chcę uzyskać. I jeżeli chodzi o kolejne produkty, jakie tutaj będziecie widzieć, to dwie sekcje. Gąbka dzisiaj używana, świeżo używana, za chwilę pójdzie się myć. Gąbka pod oczy, której dzisiaj nie używałam.
Dzisiaj jest naprawdę duży problem z nagrywaniem, jest 23, a ja jeszcze dogrywam. W każdym razie, jeżeli chodzi jeszcze o tą szufladę, dzielę ją na dwie sekcje właśnie, poza tymi górnymi, na dwie sekcje dolne. Jest sekcja z linerami przeróżnymi, bo mamy tu i Superstara z L'Oreala, mamy tutaj wodoodporny Miss Sporty, mamy liner z Lovely, ten kolorowy, złoty i różowy z Rimmela czy z Golden Rose, kredkę z Miss Sporty rozświetlającą. Jeżeli macie do polecenia fajną, tanią kredkę na linię wodną, to dajcie koniecznie znać, bo ta z Lovely kompletnie mi się nie sprawdza, natomiast ta z Miss Sporty, no właśnie, z nią się żegnamy, bo jest za twarda, moja wina, zgubiłam nakrętkę, więc już nic z nią nie zrobię, nawet po zastruganiu. Nawet jeżeli chodzi o kolejną część, to jest sekcja brwi, czyli jedna z moich ulubionych, ze względu na to, że znowu swoich brwi nie mam, jak zawsze. I mamy tutaj dwa cienie z Golden Rose, po prostu nie do zajechania. To są cienie na wiele, wiele lat. I też Rimmel, który ciężko zestrugać, ale jest bardzo fajną taką woskowo, pomadowo, zwykłą kredką. Bardzo fajny produkt. Przeceniany pisak z Christiana. Produkty do brwi z Golden Rose, które u mnie się nie sprawdzają. Golden Rose jest po prostu dla mnie za twarde i wyrywa mi włoski. Jest też pędzel, którego używam zawsze. To jest pędzel, którym zawsze nakładam cienie albo wyrównuję wszystkie niedoskonałości na brwiach, które powstały podczas malowania. I Ostatnie, ale nie najgorsze, powiedziałabym, że nawet prawie najlepsze, pomada z Lovely, którą uwielbiam, którą dziś miałam na brwiach i ten taki żel do brwi z Eveline, a raczej tusz do brwi, który też sprawdza się u mnie idealnie. Jeżeli chodzi o tą sekcję, normalnie powinnam mieć tu jeszcze jedną kredkę, bo ta z Eveline taka z pudrem się po prostu mi skończyła, więc muszę ją uzupełnić, ale tutaj raczej nigdy nic nie ma. To nie były szuflady przepełnione, tu nigdy się nie przesypywały te produkty. Tu mniej tych produktów niż może u innych osób, ale ja jestem z nich bardzo zadowolona. Przechodzimy dalej.
Jeżeli chodzi o tą część toaletki, to jest to część, którą otwieram w zasadzie jako trzecią w ciągu dnia, dlatego że tutaj są produkty ostateczne, czyli raczej wykończeniowe. Mamy tutaj pudry, mamy tutaj podkłady do twarzy, mamy tutaj róże i bronzery i mamy tu też ciekawy kącik, o którym opowiem za chwilę. Najczęściej używam w ciągu dnia tego produktu do utrwalania makijażu z Wet n Wild, chociaż nie zawsze. Jeżeli chodzi o tą część tutaj toaletki, to jest tutaj zdecydowanie najwięcej produktów. Mamy tutaj bazę, której używam do nosa, tak dobrze słyszeliście. Jeżeli wiem, że będzie ciepło danego dnia, to po prostu nakładam właśnie tą bazę na mój nos. Dłużej utrzymywał się podkład. Nie wiem, czy to jest normalnie dostępne na co dzień, to było w kalendarzu adwentowym.
Aparat się rozładował, ale zapożyczyłam się mojego męża, jeżeli chodzi o telefon, bo ma lepszą kamerę i nagrywamy dalej telefonem. Jeżeli chodzi o tą część toaletki, to jest to część toaletki, z której jestem zadowolona, ze względu, że zawiera aż raz, dwa, trzy, cztery, pięć partii toaletkowych. Mamy tutaj pudry, mamy tutaj podkłady razem z bazami, mamy tutaj róże, mamy tutaj bronzery i najbardziej interesująca część, tak naprawdę najbardziej minimalistyczna, jeżeli chodzi o tą toaletkę, minimalizująca, dobrze zużywająca i tak dalej, ale o tym będziemy mówić za chwilę. Tutaj mamy tylko dwie bazy pod makijaż, Catrice Keep Me Matte i Maybelline, taki troszkę udoskonalający. Chciałabym zaopatrzyć się w jeszcze jedną bazę, myślę, że to będzie Bell, ale na razie jest to odległe w planach, pożyjemy, zobaczymy. Jeżeli chodzi o tą część, to możecie być tak średnio zadowoleni z tego, co widzicie, dlatego że wydaje się, że jest tego tutaj dużo i jest tu tego pewnie naście, ale spokojnie w przeciągu tygodnia mogłabym się pozbyć 3 czy 4 podkładów, dlatego że Eveline bardzo lubię, a jest na wykończeniu. Rimmel Match Perfect bardzo lubię, a jest na wykończeniu. Maybelline jest zawsze na wykończeniu, nie wiem dlaczego. To są wszystkie podkłady tanie, fajne, dobrze się sprawdzające. Jedyny, którego tutaj z nami nie ma, to Estée Lauder Double Wear, ale ja go bardzo oszczędzam. To jest tylko na imprezy i on mieszka w innej części toaletki, którą zobaczycie potem. Jeżeli chodzi o tą część toaletki, to mamy też Właśnie pudry. Nie ma ich tutaj dużo. Puder, który używam jako jeden jedyny do ocieplania twarzy. Puder rozświetlający, taki na całą twarz, razem z rozświetlającym. Rimmel Stay Matte, który jest bardzo niewydajny moim zdaniem, bo ja go rzadko kiedy używam, nie podchodzi mi, a już w nim widać dno. Ukochane Ingrid czarne i ukochane Wibo Mood, Maybelline Fit Me, Wibo też bliskie wykończenia, Fixing matujący, który trochę zabiera, ale ja akurat sobie to chwalę, bo czasami chcę troszkę rozjaśnić podkład i wtedy robię to pudrem. Jedyne, co tutaj widzicie płynnego, to Wet n Wild, którego właśnie używam do codziennego scalania makijażu razem z innym produktem, o którym będziemy mówić później. Mamy też ciekawy dział. To, co teraz odpada, to Avon w sztyfcie, zupełnie mi się nie sprawdza. I kolejna rzecz z Primarka, też już za stara, rozświetlacz różo, nie wiadomo, co sobie myślałam, kupując ten produkt. Jeżeli chodzi o tą część szuflady, to mamy tutaj znowu kalendarz adwentowy z Makeup Revolution, leży i po prostu jest rzadko kiedy używany, bo to są bronzery z bardzo mocnym rozświetleniem. I też zwykłe trzy bronzery, czyli mocny Hean, słabe Wet n Wild, które po prostu trzeba zużyć, i ukochane Lovely Toffee. I to jest tyle. Cieniutka kredka do konturowania z Golden Rose, której rzadko używam, ale jednak używam. Ta część jest już lepsza, to znaczy, jeżeli będziecie w moim wieku i będziecie <laughs> potrzebować więcej snu niż 5 godzin i chcecie troszkę oszukać świat, to róże są największymi sprzymierzeńcami i ja absolutnie zdania nie zmienię, że róże do tego są najlepsze. Mamy tutaj nowość róż z Makeup Revolution, który bardzo lubię, z delikatnym rozświetleniem. Mała, bardzo fajna perełeczka z Hean, mała, bardzo fajna perełeczka z Ingrid. Mamy też sypkie Lorgin pomarańczowo-różowe, które też sobie chwalę, i prezent, czyli Benefit Colorista, którego jest coraz mniej, ale jeszcze jest. Jeżeli chodzi o tą szufladę, najbardziej ciekawa część i część, z której najbardziej powinnam być dumna, przynajmniej tak mi się wydaje, to ta część, zdecydowanie. I to jest moja strefa zrzutu. To jest strefa zrzutu, z której korzystam raz dziennie, to znaczy minimum jeden produkt biorę stąd raz dziennie i używam na twarz. Rozwalony rozświetlacz z Makeup Revolution. To akurat jest na wyjazdy, więc niech to się przeniesie tutaj. Wibo Moonlight, który już mnie tak średnio interesuje. Makeup Revolution, który jest już bliski wykończenia. Kredka z Lovely, której używam coraz rzadziej, więc musiała trafić tutaj. I też Eveline, którego jest mało, ale który u mnie mało kiedy zastyga, bo ja potrzebuję jeszcze pod oczy czegoś takiego rozświetlającego.
ale troszkę bardziej zastygającego. Chwalę sobie, ale myślę, że dam też go spróbować z Wami. I o co chodzi z tą częścią szuflady? To jest nic innego jak strefa zrzutu w kierunku zużywania. Jeżeli widzisz, że coś w Twojej toaletce jest rzadko używane, coś, co się nie sprawdza, ale na przykład bardzo opakowanie już jest rozwalone i nie radzi sobie w części z rozświetlaczami, tak jak w tym przypadku, to trafia to właśnie tu i naprawdę u mnie to skutkuje. Stosuję tą metodę już od ponad pół roku. Jak widzę, że na przykład podkładu jest dosłownie na dwa użycia, daję go tutaj i w końcu go zużywam. I to jest złoty środek na zużywanie produktów. Jeżeli masz więcej niż jedną kosmetyczkę produktów, to jest to najlepszy środek, zdecydowanie najlepszy, jeżeli chodzi o zużywanie produktów. Najfajniejsza szuflada, powiedziałabym, że bardzo, bardzo przeze mnie lubiana. I już tu bierzemy pierwszy produkt, który chciałam Wam pokazać, że u mnie się nie sprawdza, czyli Technic Highlights w 30 odcieniach tęczy, bo już chyba jest po prostu za stary. Jeżeli chodzi o tą szufladę, to za chwilę przejdziemy do tej części tutaj, ale to, co chciałabym Wam pokazać, to moja SPV-ka, to jest moja bielenda, to jest mój utrwalacz do makijażu, to jest mój żel pod oczy, krem pod oczy i tak sobie mówię, że to jest moje, ale chodzi o to, że jest to pielęgnacja. Naprawdę każdego dnia jedyne miejsce, które zawsze otworzę, nawet jeżeli nie używam makijażu, to jest właśnie ta szuflada dla tej pielęgnacji dziennej, żeby po prostu używać pielęgnacji. Cieszę się, że to jest zamknięte, że to ma czarno, że to ma ciemno, że to się nie nagrzewa. Jestem z tego rozwiązania bardzo zadowolona i nie trzymam tego w łazience, bo wolę sobie to nałożyć tutaj na spokojnie. To, co tutaj jeszcze widzicie, poza Flavsonem, który absolutnie się nie przesunie, to wszystko to, co do konturowania najlepsze, czyli Makeup Revolution rozświetlacze, Makeup Revolution róże, Wibo rozświetlacze, Nude z Primarka z bronzerami i rozświetlaczami i jeszcze zawsze tutaj jest Love Flash, chyba tak, z Too Faced, który dostałam, bardzo sobie chwalę i który jest już u mnie mocno sponiewierany. Są takie tygodnie, gdzie po prostu nie mogę się bez niego obyć i lecę z tymi wszystkimi różami. Tutaj już widać dno, mimo że tego nie widać na nagraniu. Tutaj też tak samo, bardzo ładny dobór kolorystyczny. I jeżeli chodzi o te produkty tutaj, o, to jest to, co może Was najbardziej interesować, dlatego że mamy tutaj po prostu rozświetlacze. Rozświetlacze praktycznie przeze mnie wszystkie lubiane, może nie My Secret, bo ja nie jestem fanem i może nie Hean Lumi, bo dla mnie jest za słaby, ktoś mnie oszukał na YouTubie. Jeżeli chodzi o te wszystkie rozświetlacze, cieszę się, że są właśnie w taki sposób postawione, dlatego że wiem, gdzie co mam, wiem, po co sięgać. Tutaj nowość Wet n Wild, widzę wszystko. Ja nie lubię trzymać produktów na płasko, nie wiem, jak jest u Was, ale ja zdecydowanie wolę tą formę. I co? Połączymy teraz to, co widzicie tutaj, z następną szufladą, ale jeszcze, żeby nie było, po prostu sobie to zamkniemy tak, jak zamykane jest na co dzień, czyli mamy tutaj Kosmetyczkę z pędzlami. Idealne rozwiązanie. Jedyne, co w tym rozwiązaniu bym poprawiła, to to, żeby zabrać produkty do makijażu oka, po prostu pędzle do makijażu oka i wsadzić je do tej kosmetyczki, ale jeszcze w osobnej kosmetyczce, żeby to się tak, wiecie, wszystko nie mieszało. Ale dla mnie to jest bardziej rozwiązanie higieniczne, bo to nie kurzy się, bo to jest razem i nawet jeżeli mi się jedno od drugiego pobrudzi, to po prostu jadę z całą kosmetyczką do łazienki i wszystko jest prane, wszystko jest czyszczone. Dla mnie to jest świetne, świetne, świetne rozwiązanie. Rzadko widzę to rozwiązanie u dziewczyn, a ja osobiście jestem z niego bardziej zadowolona, niż żeby mi to stało na wierzchu, żeby się kurzyło i tak dalej. Idealne dla mnie rozwiązanie to jest sekunda wyciągnąć to rano i zacząć robić makijaż. No i co, mamy też drugą szufladę, drugą głęboką szufladę, bo za to właśnie, że ta toaletka jest bardzo głęboka, to sobie ją niesamowicie chwalę. I co, po tym już widzicie, co tu jest, bo jest tutaj pupa, moja ukochana sowa, która kiedyś była na wierzchu, teraz jest już schowana. I tak jestem na tyle szalona, że raz czy dwa pojechała ze mną na wyjazd dwudniowy i tam już było wszystko razem z lusterkiem. To, co używane jest przeze mnie często, to Bielenda mgiełka, którą zwilżam zarówno gąbki, jak i scalam makijaż, jak i rozświetlam twarz. Mieszka akurat tutaj, ale nie mam problemu, żeby ją wyciągnąć. To, co widzicie tutaj, to już grubsza sprawa. To są paletki do makijażu oka i spokojnie te dwie mogłyby się ze mną dzisiaj rozstać, ale mam je komu przekazać i jak będę się widzieć z tą osobą, to po prostu jej to przekażę. Ta ma fantastyczne kolory. To jest Makeup Revolution, ale ma słabą pigmentację. Może dam jej drugą szansę, ale raczej zdecydowanie ją oddam. Najstarsza zdobycz, fantastyczna zdobycz Naked trójka. Tak. Przez wszystkich nielubiana, ja ją uwielbiam. Mamy też tu Alicję z Primarka. Mamy też tu Eveline Angel Dream, którego używam namiętnie. Mamy też tutaj Nablę, która jest rzadziej używana, ale bardzo ładna. Mamy też Mio, jeżeli chcę zaszaleć na co dzień. I mamy też ostatniego ulubieńca, dużo droższego i zupełnie nie wartego swojej ceny, ale Nude Light z Huda Beauty, zupełnie nie wartego swojej ceny, dlatego że to nie jest jakość 3 razy lepsza niż na przykład Evelina, a to jest 3 razy droższe. A mnie te kolory po prostu są obłędne. To fantastycznie wygląda na oku, daje mocne rozświetlenie, które widać zewsząd i za to ją sobie chwalę. I jeżeli chodzi o wyjazdy, to najczęstsza trójka to Mio, Physicians Formula, chyba tak to powinnam powiedzieć, Joico, które powinno odejść i właśnie Joico odchodzi, bo mimo że bardzo lubię ten zestaw i nawet używałam go 3 tygodnie temu, to nie chcę, żeby teraz ktokolwiek się zgłosił, kto widział, od ilu lat to jest na kanale, więc dzisiaj upolujmy to, niech to idzie do Denka i tam się spotkamy, tam opowiemy o tym produkcie. Bardzo fajne zestawienie kolorystyczne, ale Idziemy dalej. No i co? Mamy tutaj tak naprawdę chyba 12 czy 13 paletek do makijażu oka. Bardzo marzy mi się mieć jeszcze z dwie, to znaczy inna kolorystyka, inne firmy, ale tak jak Wam mówię, ja te kosmetyki bardzo selekcjonuję, staram się selekcjonować, nie mieć tego dużo. Nawet widzieliście, że jak raz udało mi się otrzymać paczkę z Eveline, jeden produkt poszedł w rozdaniu. Mam nadzieję, że tej osobie się bardzo dobrze sprawdza. Pozdrawiam, bo nie chcę tego kumulować. Jeżeli są kolory powtarzające się, to nie chcę ich mieć w toaletce. Szkoda miejsca, szkoda niweczyć tak naprawdę tego, co ten produkt może Wam zaoferować i może kogoś bardziej ucieszyć, więc wtedy idzie do kogoś innego. A sama bardzo długo myślę nad zakupem każdej kolejnej paletki. Mogę spokojnie powiedzieć, że to są miesiące, więc nie ma ich tak dużo. No i co? Przechodzimy do największych zakał tej toaletki, bo największe zakały tej toaletki to pomadki. I teraz zróbmy szybki rzut. Mamy tutaj pomadki, o których Wam mówiłam, kolorystycznie fantastyczne. Revlon, Sephora rozświetlająco, wcale nie powiększająca, bo nic mi w życiu nie powiększyło. Znowu Revlon. Mamy tutaj fantastyczny nowy błyszczyk, który otrzymałam. Mamy tutaj mojego ulubieńca z Eveline, czyli jedyny nudziak, który się u mnie sprawdza i jedyny brąz, który się u mnie sprawdza. Są to produkty bardzo fajne. I mamy też właśnie tutaj drugą część szuflady. I tutaj znowu widzicie pomadki. Dodatkowo pomadki znajdziecie też w moich kurtkach. Pomadki znajdziecie takich naprawdę ulubieńców w moich torebkach, rzeczach, których noszę na co dzień i tego jest za dużo. Ja powiedziałam Wam, że w momencie, kiedy zacznę ograniczać kosmetyki, to zacznę je ograniczać, zacznę je bardziej u siebie selekcjonować i tak faktycznie jest. Mamy dzisiaj maj. Ja kupiłam tylko dwa produkty do ust do całego maja w tym roku, w tym jeden pielęgnacyjny, więc się da. Jestem bardzo z tego zadowolona. I moim celem odnośnie tej toaletki jest to, aby poprawić te dwie szuflady. To znaczy, to co widzicie na górze, to są produkty, których używam najczęściej, a na dole te rzadziej. Ale jeżeli coś jest w tej górnej szufladzie, a jest przeze mnie nieużywane, trafia na dół i jeżeli z tego dołu tego nie wyciągnę, a nie wyciągam absolutnie tego na siłę, to po prostu ja się z tym pożegnam, bo chcę, żeby jeden karton na górze mi wystarczał, to i tak będzie dużo produktów, i tak będzie zawirowanie kolorystyczne, i tak będzie zawirowanie wykończeniowe, więc chcę zdecydowanie tego się pozbyć. Zdecydowanie dolna półka niech ma więcej przestrzeni, żeby ta pupa siedziała sobie tutaj wygodnie, a nie latała w prawo i lewo. I mamy też ostatnią szufladę i spokojnie, trzymajcie się. Będzie bajzel. Gdzieś zawsze musi być bajzel. Ostatnia szuflada.
Ludzie złoci, tutaj jest wszystko. Tutaj są próbki, tutaj są chusteczki, których codziennie używam, jeżeli się coś naprawdę rozpaprzę. Tutaj jest teatrik, czyli utrwalacz do makijażu na wyjścia, tutaj go widzicie. Tutaj jest case, który dostałam od przyjaciółki na wyjazdy i tam wtedy jeżdżą moje pędzle. Tutaj na samym dnie, ja Was zapewniam, że na samym dnie tego bajzlu będzie Estée Lauder, który jest naprawdę wyjątkowo używany. Tutaj są nawet słuchawki. Ta szuflada żyje swoim życiem, ale uwaga, zaraz Wam zacznę bronić mojej teorii o mojej szufladzie żyjącej własnym życiem. Otóż bardzo długi czas, naprawdę bardzo, bardzo długi czas chciałam po prostu używać tych produktów w ten sposób, że wszystkie kleje do rzęs, że wszystkie rzęsy, że wszystkie próbki i tak dalej będą ładnie ułożone. One przez bardzo długi okres czasu, owszem, były ładnie ułożone, ale za każdym razem jak zbliżała się impreza, to dosłownie wszystko wyrzucałam na blat, wszystko było przemieszane, wszystko było wszędzie, tak to można uznać, i w pewnym momencie odpuściłam. To znaczy to, że to tak wygląda, niestety wiem, że to źle brzmi, ale mi nie przeszkadza. Teatrik wydostanę zawsze, chusteczki wydostanę zawsze, rzęsy wydostanę zawsze, a i tak rzadko używam rzęs. Mogę powiedzieć, że to jest teraz raz na miesiąc, chociaż to i tak jest kłamstwo, bo raz na 2 miesiące byłoby tutaj prawidłową odpowiedzią. Estée Lauder używam tylko na imprezy rodzinne i jak chcę, to go stamtąd wydostanę, a próbki właśnie wydostają się stamtąd cały czas, dlatego że jeżeli wyciągnę stamtąd jakieś próbki, albo inaczej, na przykład zużyję próbki, które są tutaj, to po prostu przerzucam, żeby używać następnych, trafiają one tutaj, a i tak tych próbek jest coraz mniej. Więc ja jestem z tego rozwiązania bardzo, bardzo zadowolona i bardzo sobie to rozwiązanie chwalę. Dajcie znać, jak to jest z toaletką, jak wyglądają Wasze toaletki. Bardzo zależałoby mi na tym, żebyście napisali, czy Wy jesteście z tego filmu zadowoleni, bo niestety wysiadł aparat, niestety nagrywam to telefonem, niestety nie jest to tak idealne, jak myślałam, ale to już jest ten czas. Bardzo jestem zadowolona z tego mebla, czyli jestem zadowolona z mebla tutaj, czyli z Ikei, i bardzo zadowolona jestem z doróbki z Jyska, dlatego że właśnie Jysk jest głęboki, świetnie się sprawdza. Tutaj mamy lustro, mamy szuflady, więc jest to wszystko bardzo, bardzo wygodne. Ja nie muszę się gnieść. Jestem zadowolona też z tego, że tutaj jest miejsce. Widzicie, że to mogłoby się jeszcze rozrosnąć, a wcale tak nie jest. Ta trzecia szuflada mogłaby być poukładana i mogłoby być tam jeszcze dość trochę miejsca, ale po prostu nie chcę jej układać. Właśnie z tych 300 powodów nie chcę jej układać, żeby to się nie rozrastało i ten burdel w trzeciej szufladzie zupełnie mi nie przeszkadza i wierzcie mi, on jest tam zawsze. To nie jest idealna toaletka, Ale jest to toaletka, z której jestem bardzo, bardzo zadowolona i mam nadzieję, że Wam też się spodobała. Dajcie znać, jakie są Wasze odczucia, możecie mi też napisać. Będę bardzo ciekawa, czy uważaliście, że tego jest więcej, czy mniej, albo też gdzie myśleliście, że przesadzam, a jednak tak nie jest. Drzwi cały czas latają za mną, dlatego że zwierzaki wchodzą i wychodzą. Jestem bardzo ciekawa odbioru tego filmu, mam nadzieję, że Wam się spodoba. Mam kilka innych pomysłów, więc mam nadzieję, że tam też się spotkamy po środku drogi. Kochani, z całego serca życzę Wam udanego tygodnia, żeby było fajnie i świeżo na polku, żeby pachniało zieloną trawką, bo chodzi mi tutaj oczywiście o deszcz. No i co? Widzimy się w przyszłym tygodniu, bo ja tutaj zawsze jestem i na Was czekam. Pa, pa. Pozdrawiam. Mami. Przez brudne lustro mam cały czas coś na nosie.